Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Tsunamii i zapraszam na kolejny odcinek Wiedźmin 3 Dziki Gon. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Tom kurwy. Zajebiście. No idź.
Biblioteka?
Patrz! Wiersze Gonzala de Verseo, kroniki Jakuba z Varazze, niesamowite, same białe kruki.
Wrócimy po nie potem.
Nie, nie wrócimy. Odpływam dziś z Novigradu, pamiętasz?
Pamiętam, ale ciężko mi to przyjąć do wiadomości.
Chodź, musimy się śpieszyć.
Tris, znalazłem wyjście.
Pięknie.
Skończmy to! Zatrzymaj się. Słyszysz? Co to?
Szczury.
To moja specjalita. Cholera, ile ich tu?
Już po tobie!
Malowniczo. Nie dziwię się, że tyle tu było szczurów.
Kto tu wrzuca te wszystkie trupy?
Jesteśmy pod rynem.
Wypierdala.
Tuż koło siedziby Tasaka. To pewnie nie jest przypadkowa zbieżność.
No tak. Jego dłużnicy mieli skłonność do znikania bez śladu.
Wszystko w porządku?
Mam pokąsane stopy i łydki, ale to nic.
Musisz oczyścić te rany, inaczej wda się zakażenie.
Później, Geralt. Najpierw znajdźmy wyjście do portu.
Pokaż, co umiesz.
Rzucić się trzeba. Co jest? Tędy. Ten.
Rany tylko w okolicach szyi i karku.
Latarnia wciąż się pali. Zginęli niedawno. Od ugryzień w szyję. To kataka!
Co?
Wampir, uważaj na jad!
To kurwa jest.
W kanałach jest zawsze tyle atrakcji?
Całe szczęście.
Szczęście?
Dzięki temu mam stałe źródło utrzymania. No chodźmy.
Słyszysz? Mewy! Udało nam się!
Jest wyjście.
Chodź, musimy przygotować statki, zanim łowcy zwietrzą, co się dzieje.
Wreszcie.
Miałeś do Koviru. To dam znać reszcie.
Jest.
Nie mieszaj się w nie swoje...
Przykro mi. Na tym polega mój zawód. To jak?
Co cię to w ogóle obchodzi?
Lubię romantyczne historie.
Łowcy!
Na statek!
Są
Przypierdoliłem mu liście po hrabiowsku.
Uważajcie na młyńce! Nie dajcie się zepchnąć!
Przypomina mi się młodość. Gin, durniu! Wyglądam ci na czarownicę? Przypierdoliłem mu liście po hrabiowsku.
No i
Dijkstra, nie wiem jak ci...
Nie ma czasu na grzeczność.
Jeszcze tylko jedno pożegnanie. Dziękuję.
Zostań ze mną.
Pani Marigold, musimy odbijać!
Proszę.
Ja kocham cię.
Pani Marigold, luzujemy cumy!
Za nim.
No, brachu, przynajmniej spróbowałeś. Też kiedyś dostałem kosza od czarodziejki. Opowiedzieć ci?
Opowiedz, co...
Jak wiem.
Że pionowe...
Nie. Geralt,
Nie jestem w nastroju na żarty.
Nie,
Tris? Myślałem...
Ja też, ale zmieniłam zdanie.
Dziękuję. Bardzo dziękuję.
Dijkstra, nie obraź się, ale...
Znikam, już mnie nie ma.
Chodźmy stąd. Gdzieś, skąd będzie widać statki.
Prowadź.
Już ich chyba nie dorwą, co?
Nie, możesz przestać się przejmować, naprawdę.
Masz rację. Po prostu trudno mi uwierzyć, że już po wszystkim. Marzyłam o tej chwili od miesięcy.
Tak to sobie wyobrażam.
Nie.
Mam nadzieję, że nie żałujesz.
Cóż, Kovir jest ponoć
Nie dziwne.
Bardzo. Może...
Bo ja wiem.
Może...
Ja zostałem.
O nie.
Chciałbym, żebyśmy żyli w drodze, gdzie nas nogi poniosą. Wiesz, miesiąc.
No tak.
To prawda. Nie.
Brakowało mi tego Geralta.
To znaczy,
Geralta, który nie
jeśli chodzi o...
Dziękuję, Geralt, za to. To.
Ja też.
Gdzie się
Przychodzi mi do głowy tylko...
Kaer Morhen.
Ja też. Woda kolońska.
Ach, te wiedźmińskie
Przed tobą te...
Kiedyś.
Ach, ja nie wiem, a ilu ich zostało na... A co?
Nie,
Wzrusza.
bo chcę.
Nie za...
Wiem. Gówno pra. A te...
Zostaw.
Bywaj, Geralt.
Dobra, ja będę kończył. Mam nadzieję, że się podobał. Cześć.